Dzień dobry. Nazywam się Agnieszka Tubaja, pracuję w świetlicy w Jarużynie. Na dzisiejszych zajęciach chciałabym zaproponować takie mikołajkowe buciki, do których można włożyć słodycze. Aby je wykonać, potrzebujemy kolorowy papier, płatki kosmetyczne. Mam tutaj zeszyt papierów metalizowanych jako ozdobę, różne kolorowe wstążeczki, tudzież taśmy, wiadomo, klej, pisak, nożyczki. Przystępuję do wykonania pracy. Kartkę zginam na pół, rozcinam, następnie dalej zginam na pół, odginając sobie kawałki papieru o szerokości mniej więcej dwóch centymetrów. Będą one mi potrzebne do tego, żeby je skleić, a żeby nie było to takie widoczne. Tak to mniej więcej powinno wyglądać. Dodajemy kleju z jednej, z drugiej strony i proszę. Tak powinno to wyglądać. Drugi kawałek naszego papierku zginamy na pół, ale wzdłuż. Następnie przyklejamy jeden element do drugiego. Tutaj musimy dać y, dużo kleju. Tak, żeby nam się ładnie skleiło. I już jesteśmy na takim etapie. Wycinamy sobie kształt bucika i przystępujemy do ozdabiania. Przyklejam kolorową taśmę klejącą.
Akurat naklejam ją w miejscu, gdzie widać łączenia papieru. Tak sobie wymyśliłam, o, żeby nie było widać. I przyklejam wcześniej przygotowane gwiazdki. Gwiazdki można wyciąć samemu, można skorzystać z takiego dziurkacza ozdobnego. Można <laughs> też nakleić różne inne rzeczy, Mikołajki, choineczkę malutką, co kto woli. Te buciki potem, jak już sobie uzbieramy z całej rodziny, od każdego członka rodziny jeden bucik, to można wziąć, przyczepić je do sznureczka i powiesić, żeby Mikołaj nie miał problemu z odnalezieniem miejsca, gdzie ma zostawić słodkości. Zostaje mi jeszcze przyklejenie wacików kosmetycznych. Tak jak tutaj wyliczyłam, to przychodzi, wychodzi nam po trzy na jedną stronę i mamy bucik wykonany. Buciki, które wykonałam, są, jak Państwo widzieliście, wykonane z jednej kartki papieru A cztery. Ale jeżeli ktoś ma ochotę wykonać buciki większe, wystarczy wziąć większą kartkę papieru i bucik będzie większy i słodyczy się więcej zmieści. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.